Witam serdecznie na Izbie Otrzeźwień. W dzisiejszym odcinku troszeczkę zagranicy, a mianowicie Schlenkerla. Jest to druga Schlenkerla, którą mam okazję pić. Pierwsza była to Schlenkerla Marcowe i pamiętam, że to piwo mi smakowało. Piłem je bodajże kiedyś chyba na grillu na spółkę z kolegą. Natomiast tutaj mamy wersję niskoalkoholową, Schlenkerla Hansla. Zawartość alkoholu poniżej 1,2%. Także ciekaw jestem tego piwa. Słyszałem dwie opinie, a mianowicie pierwsza z nich to ta, która mnie zachęciła do degustacji, czyli opinia Tomka Kopyry, który tutaj bardzo chwalił to piwo. Natomiast ostatnio już jak zamówiłem to piwo, widziałem degustację Tomka Szuca z browaru Gdynia, no i mówił, że to piwo jest takie wodniste i jakoś mu nie podeszło. Także jestem ciekaw, jak mi tutaj podejdzie, ale nadal mam fazę na wędzonkę, także mam nadzieję, że nie będzie tutaj źle. No i jeszcze mam ostatnio fazę na Belgię, także troszeczkę belgijskich piw zamówiłem. Prawdopodobnie dwa unboxingi przed nami, no chyba że zamówienie połączą w jedno duże, także będzie jeden większy unboxing. A tymczasem myślę, że już powoli przechodzimy do tego piwa. Etykietka zacna, ale butelka jeszcze lepsza, jest taka niemiecka. Ostatnio widziałem bodajże Paulanery i Franciskanery w Kauflandzie w takich butelkach, prezentowały się bardzo fajnie. Schlenkerli też ta butelka pasuje. Także myślę, że powoli przechodzimy do degustacji. Z tego co słyszałem, piwo jest dość mocno zgazowane, ale chcę zachować ten kapsel do kolekcji, także otwieracz nie niszczący kapsli. No udało się tutaj bez większych problemów je otworzyć. Widzę, nawet się nie podniosło za bardzo, także misja wykonana. Kapsel mamy tutaj oczywiście firmowy Schlenkerla, bardzo fajny. Bardzo mi się podoba, będę go miał do kolekcji. Także odkładamy kapsel, no i przelewamy piwo do szkła. Patrzymy, jak ono wygląda i jak to piwo nam się zaprezentuje. Jak widzicie, piana dość obfita, także naleję mało. Piana taka zbita, głównie drobno i średnio pęcherzykowa. Barwa, bym powiedział, no takie ciemne złoto, wręcz powoli, powoli gdzieś idące w bursztyn. Piwo klarowne, także sprawdzamy zapach. No, powiem Wam, że wędzonka fest, taka kiełbasiano-ogniskowa, ale też ciut oscypkowa. Tak, oscypek taki w tle jest. Także przyjemna, wyraźna, ale nie nachalna. Także myślę, że taka przystępna dla każdego.
Sporo słodowości, także zapach bardzo przyjemny. Powiem szczerze, że tutaj ta wędzonka dominuje nad aromatem, nad pozostałymi aromatami właściwie. Także wasze zdrowie, próbujemy jak w smaku. No, powiem Wam, że w smaku rzeczywiście takie odczucie wodnistości jest. Jest ciutkę słodowości. Wędzonka także obecna, ale naprzeciw aromatu jest ona nikła. Ta wędzonka tutaj głównie skupia się w aftertaste'cie. Rzeczywiście są takie nuty trochę ogniskowo-oscypkowe, trochę zostają na języku, rzeczywiście ją czuć, aczkolwiek no, nie jest ona tutaj na jakimś poziomie wysokim. I jest tak naprawdę w zasadzie nikła w smaku, gdzieś ginie w tej wodnistości. Także powiem tak, spodziewałem się więcej, ale tragedii też nie ma. Także moja opinia jest gdzieś tak po środku między Tomkiem Kopyrą a Tomkiem Schutzem. Bardziej w stronę Tomka Schutza z browaru Gdynia, bo rzeczywiście ta wodnistość jest tutaj wyczuwalna, rzeczywiście dominuje. Wędzonka dość słaba, także w smaku jest już takie trochę nijakie. Aromat zapowiadał dużo więcej, dużo lepsze piwo. Także myślę, że po prostu ok. Czy polecam? Jako niuans można spróbować, aczkolwiek no myślę, że Was nie zachwyci po prostu to piwo. Aczkolwiek tak jak mówię, tragedii nie ma, ale nie ma też efektu wow. Także spoko, da się wypić, ale piwo do zapomnienia moim zdaniem. Także no cóż, to by było na tyle. Jeżeli piliście bądź będziecie pili Schlenkerlę Hansle, komentujcie. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.